Radzyń w podczerwieni. Wernisaż fotografii Adama Osaka. W Galerii Oranżeria Radzyńskiego Ośrodka Kultury odbył się wernisaż fotografii Adama Osaka. Licznie zgromadzona publiczność mogła obejrzeć fotografie przedstawiające Radzyń w podczerwieni. Adam Osak urodził się i mieszka w Radzyniu Podlaskim. W latach 80. fotografował głównie na kliszy czarno-białej. Od roku 2015 zajmuje się fotografią cyfrową. Portret, krajobraz, fotografia w podczerwieni. Członek Radzyńskiego Klubu Fotograficznego Klatka. W 2018 roku został laureatem konkursu fotograficznego Pamiątka z Radzynia, organizowanego przez miasto Radzyń Podlaski oraz Radzyński Ośrodek Kultury.
Bardzo serdecznie witam wszystkich w Radzyńskim Ośrodku Kultury, przybyłych na kolejny nasz wernisaż. Tym razem autorem wystawy, którą chcemy Państwu dzisiaj pokazać, jest Adam Osak, którego w tym momencie bardzo serdecznie witam, a którego myślę nikomu nie trzeba przedstawiać. Można bić brawa. Witam.
Nawet trzeba.
Witam również wszystkich oglądających telewizję Radzyń. Wystawa, którą dzisiaj chcemy Państwu pokazać, nosi tytuł Radzyń w podczerwieni. Ja cieszę się, że w końcu ta wystawa doszła do skutku. Już kiedyś, pamiętam, prowadziliśmy rozmowy na temat organizacji takiej wystawy, pokazania zdjęć Adama u nas w Radzyńskim Ośrodku Kultury. Po jakimś czasie udało nam się doprowadzić do tego i bardzo się cieszę. Witam również opiekuna Galerii Oranżeria Radzyńskiego Ośrodka Kultury Arkadiusza Kulpę, któremu w tym momencie już przekazuję prowadzenie naszego wernisażu.
No, witam wszystkich serdecznie na kolejnej wystawie. No ja na temat fotografii raczej się tak nie będę wypowiadał. No ale
Tylu tu fachowców.
mam jakiś tam zmysł taki estetyczny i potrafię odróżnić zdjęcie dobre od zdjęcia słabego. I dzięki Adamowi właśnie jak wieszałem te wszystkie zdjęcia, to Na te obiekty, które tutaj, budynki, nie budynki, które codziennie prawie się mija, idąc do pracy i tutaj pracując, no to spojrzałem trochę inaczej. Po prostu jest w nich jakaś taka tajemniczość. No świetnie to wygląda. <laughs> Ale myślę, że Adam lepiej powie o tym wszystkim, jak to się robi i na czym polega fotografia w podczerwieni. Proszę bardzo.
Kolega. No cóż ja mogę powiedzieć o tej fotografii w podczerwieni? A oko ludzkie nasze widzi kolory, widzi widmo w paśmie od 400 do 700, 750 nanometrów. To jest taki kawałek, przedział tego światła. A natomiast nie widzimy tego ultrafioletu bardzo mało, podczerwieni praktycznie w ogóle. No, a źródło światła z podczerwieni to najlepsze jest ze słońca, które daje nam naprawdę duże możliwości w tej fotografii, z tego względu, że zakładając filtry od 720 nanometrów aż do 1200, to jest taka czerń, jakbyśmy popatrzyli na słońce, to praktycznie byśmy tego słońca nie widzieli, a matryca aparatu czy slajd, film analogowy to zarejestruje. I to jest fajne, a znowu jak patrzę w aparat przez podczerwień, to bo już widzę ją, matryca mi to przetwarza, no to jest wspaniałe, fajne, naprawdę.
Czy to jest Twoja ulubiona forma fotografii?
Nie, niekoniecznie. Z tą fotografią to się dopiero styczność miałem w 2018 roku, także gdzieś tam przejrzałem te fotografie w internecie i mówię, dlaczego nie? No, albo idę w film, kupuję i robię analogowo, no albo stary aparat przerabiam i 3 godziny jednego wieczoru. No, są takie efekty.
Ja muszę powiedzieć, że bardzo podobają mi się te zdjęcia z jednego takiego prozaicznego powodu. Chociażby patrząc na budynek Radzyńskiej Oranżerii, którego stan techniczny budzi wiele do życzenia, a na tym zdjęciu on wygląda wręcz fantastycznie i to bardzo dziękujemy Ci za te Twoje zdjęcia, za Twoje fotografie. Pozwól, że na pamiątkę w podziękowaniu wręczymy Ci książkę dotyczącą historii naszego miasta. Tak jak Twoja wystawa opowiada o naszym mieście, to tak samo chcielibyśmy Ci wręczyć książkę, która opowiada o naszym mieście. Bardzo serdecznie Ci dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
I co? Zapraszamy wszystkich
Dzięki, Adam.
Zapraszam.
Państwa do oglądania wystawy, jak i do kolejnych, na kolejne wydarzenia organizowane przez Radzyński Ośrodek Kultury i chociażby w niedzielę zapraszam na koncert Gabriela Fleszara, który odbędzie się w ramach letniej sceny Radzyńskiego Ośrodka Kultury.
Gratuluję.
Zapraszamy na warsztaty fotograficzne, które już za tydzień odbędą się W sobotę też w Radzyńskim Ośrodku Kultury i za tydzień również zapraszam na koncert zespołu Chłopcy z Placu Broni. Koncert, który będzie zarówno transmitowany w telewizji Radzyń, jak też będzie można wziąć w nim osobiście udział. Jeszcze raz dziękuję wszystkim Państwu za to, że przyszliście na nasz dzisiejszy wernisaż. Dziękuję autorowi, dziękuję bardzo serdecznie Arkowi i zapraszam wszystkich do oglądania wystawy.
Zapraszamy. Jest jedno takie zdjęcie, którego już nie wykona się. Czy to będzie fotografia normalna, analogowa, czy w podczerwieni, ale tego mam nadzieję, że ktoś zauważy to zdjęcie. To jest tylko jedno takie tutaj.
Którego się nie wykona?
Którego się już nie wykona, bo nie będzie ten sam kadr.
Aha.
Już nie będzie takiego zdjęcia.
Nie pod względem technicznym, tylko...
Nawet ja albo inny już nie ma. Jest takie jedno zdjęcie.
Autor się pochwalił, że jest na wystawie zdjęcie, którego już się nie da wykonać. Kto znajdzie, ten wygrywa nagrodę. Sesję zdjęciową u autora.
Podczerwieni.
Podczerwieni.
72, bo kiedyś tylko takie były.
Tak.
Oko ludzkie widzi przez ten filtr. To jeszcze jest taka minimalna. A załóż
Ale raczej zwraca się uwagę na to,
Cześć.
to
Co to jest?
to wygląda.
Jak jest ten?
830.
830. No to to już czarna dziura.
I dlatego żeście takie czasy uzyskiwali.
No to
To ja przy zdjętym filtrze uzyskuję czasy 1/60, 1/100.
Ech, tu nic nie widać.
Czyli Olympus robi.
Ciemność widzę.
Odcinam widmo światła podczerwieni. Czyli odcięte było. Coś musiało być przed matrycą. Jak żeście takie czasy uzyskiwali.
No nie wiem, trzeba byłoby sprawdzać, nie?
No.
A tu ile czasu naświetlasz?
1/60, 1/100.
A, okej.
I już wiesz, już jest
O, dziękuję serdecznie.
Proszę bardzo.
No ja też
Oczywiście.
Wiesz co? Tak, pamiętasz o tym, nie?
Pewnie, korzystam.